Wrocław Marino. Czas na relaks i zakupy. Xiaomi 15. Play. Rossmann. Dekoracje, choinki.
No to z 1 grudnia to może jeszcze drugi ładny. Dobra, a ten już wyszedł? No, a ten już wyszedł. I dalej siedzą? Dobra,
Dekoracje. CCC. Deichmann. Ciasta. I taka. Welcome Marino, witamy, miłego dnia. Wrocławski Teatr Pantomimy. Wejście na parking. Do zobaczenia.
Shopping to moje cardio.
12:30.
Różne dobre drobiazgi prezentowe. Wielkie opakowania. Torby małe, torby duże, torby butelkowe. Święta w Marino. Empik. Kolejna choinka. Segregacja śmieci. HB po lewej.
Wspólnej nie chcesz? Mama się wczoraj podjarała, że 10 zł trzy paczki są.
Nie, bo ja nie używam.
Old Spice. Dove. Żel. Żel. Płatki. 3 razy 120 za 9 zł. Żel Old Spice. Żel Old Spice. Deostick. Małe choinki w oddali. Kasy.
Patrz w ogóle, jakie to jest fenomenalne to Vivo.
No.
Patrz, jaką to ma stabilizację, nie? Ja pierdzielę. O, hej.
No, siema. Z rękami bardzo ciężko pracujesz.
No, zachwycam się stabilizacją matrycy wzrokową. No to właściwie wciągane, nie? Tylko co on teraz robi?
Czekaj, jeszcze tam zobaczę jedną rzecz. Gdzie jest ta lista? Tak, bo reszta jest poza planogramem.
Patrz, 30-krotny zoom i ręka się w ogóle nie trzęsie, nie?
No.
Jest taki wzór. Coś pięknego.
Zobacz, jak działa Vivo, fajnie.
Nawet Vivo nie czyta tego kodu. No to jest chyba w tym momencie najlepszy smartfon w oczywiście na rynku.
Ja bym powiedziała Oppo Find X9 Pro.
Dobra, tylko cenówki i jest wszystko.
Ja słyszałem.
Właśnie dostałam go ode mnie.
I ratucia.
I też to, że był bardzo limitowany nakład na Polskę, więc.
O, proszę.
To jest twoja przestrzeń. Potrzebujesz tu? Pracujesz tu?
No, to już wyciągam to wszystko.
Ogarnąłeś to?
Tak.
Dobra.
Dobra, bierzemy to wszystko. Przepraszam.